Siema kurczaki, z tej strony was Vazi Xas, wasz naczelny kogut. Słuchajcie, no niestety przegraliśmy poprzednią grę. Za wiele punktów już nie mamy. Ale dalej w P dwa jakieś tam kilka punktów mimo wszystko dalej jest. I na pewno jak przegramy tą grę, nic się nie wydarzy, bo dalej będziemy w P dwa. Ale no postarałem się jednak wygrać tą grę, bo wolę jednak się spinać w górę niż w dół, niż spadać w dół. Dobra kurczaki, gramy na Shena, słuchajcie, gościu ma ten sam skin co w poprzedniej grze. Zastanawiam się, czy będzie, czy to jest przypadkiem ten Shen. I fajnie byłoby mu wpierdolić, bo w poprzedniej grze dał dupy i nie chciałbym, aby dostał niestety tego, tej wygranej, tak? No niestety, no zobaczymy, bo tu też ja mogę wygrać, ale no niestety team... Od teamu też wiele zależy, nie? Niestety, no nie ma lekko. Niestety gra to jest pięć na pięć, a nie jeden na jeden. I no musimy się liczyć z tym, że od teamu też bardzo wiele zależy. Dobra, mamy Nocturna na dżungli. Bardzo mi się podoba ten pik. On był moim z takich jednych z pierwszych mainów, bo ja w drugim sezonie, no, nie będę ukrywał, mainowałem dżunglę. Nawet mi jeszcze wtedy szła spoko. No i właśnie pierwszym moim też zakupem był Nocturne. Pochwalcie się, jak zaczęliście grać w ligę, to jaki bohater był waszym pierwszym? Którego kupiliście i zdecydowaliście się na granie nim? Yy, Galio na midzie będzie ogry... O kurwa, jaki taktyczny unik. Tak trochę randomowo tam poszedłem, ale no wyszło dobrze, trzeba przyznać. Thresh z Kajsą na bocie u nas, podoba mi się. W poprzedniej grze taka jedna Kajsa zrobiła furorę, to mam nadzieję, że u nas, że w moim teamie też tak będzie, ale to już nie bywa. E, wiek, tak, Shen wiadomo jest na topie przeciwko nam, będziemy na frajera grać teraz. Viego na dżungli, Mel na midzie. Jak ta postać... Czekajcie, dajcie mi tutaj... Uh, Nilax, z Soraką będą na tym. Kurna, ciekawe, na bocie. Jak to się sprawdzi? Może być O P, no ale zobaczymy. Nie będziemy tutaj płakać. Dobra, ale daliśmy się ten spuszować, no. No. Dobra, może się skupmy troszeczkę bardziej na zabijaniu tego Shena. Bo jak na razie to... Ile ma farmy? Mniej od nas. No. Spoko. Mimo że to nie jest jakaś super przewaga i nie ma czym się podniecać, ale...
Aaaa! <gasps> Szok. Kupiliśmy kilof. W poprzedniej grze się sprawdził. I to naprawdę się sprawdził. I to jeszcze nagnała, nie? Totalnie złoiliśmy tak dupsko, że gościu chyba... Uła. Tak mocno, ale niestety i tak przejebaliśmy. Mid game bardzo dobra współpraca, ale w lejcie to dawaliśmy dupy za każdym razem. I to głównie właśnie ten Shen, nie? Gościu myślał, że ma dziewięć żyć i może sobie pozwolić na wszystko. To skutkowało tym, że ja, debil, też leciałem za nim. No i ginęliśmy, ginęliśmy i tak właśnie wyszło, że przegraliśmy giereczkę niestety. Mimo że na początku była przegrana, później wygrana, a na sam koniec przegraliśmy. Dobra, czy my z tym Shenem tak w ogóle wygramy? Bo ja tak pierwszy raz na niego gram. Nie wiem, jak on tutaj na Urgota działa. Wiem, że no te pole, które blokuje wszelkie autoataki, będą bardzo mocno bardzo mocno mi tutaj przeszkadzać. Ale czy będziemy w stanie zdołać sobie... Ojej. Nie, no kurwa, no widzicie to? Gościu jak dostał, ty. Ty, pa, jak on pierdol dostaje. Po prostu wcześniejsza walka, no nie wiem. Jakiś chyba lag mózgu dostałem i nie wiem, jakim cudem przegraliśmy. Albo kill-off jest tak zajebisty, że robi niesamowitą robotę. Zacznę chyba nim trochę więcej grać. Aby od kill-offa zaczynać, bo przeważnie ja kupowałem, jak sami widzicie, rubinowy kryształ, jak i długi miecz. Bo zawsze, a H P, H P, więcej H P, pozwoli mi to przeżyć. Może miałem czasami rację, nie? No ale nie zawsze. Słuchajcie, Shen robi buty. Na mnie. Niepokojące bardzo. I Viego idzie! A nie, ginę! Fuck. Okej, Shen poszedł na bota z tym swoim ultem. Ja niestety tutaj nie miałem T P K, nie mogłem zareagować w żaden sposób. Mimo że bardzo bym chciał, bo to ładnie byłoby zagrane. Ale no niestety. Nie pykło. Jedynie co mi zostało, to w sumie puszować.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No i Shen zdobył trzy kile. Nie, dwa kile, no bo wcześniej mnie zabił. <laughs> Bo ja z, mając wardę to i tak nie patrzę, nie? I naprawdę kurczaki, korzystajcie z tej mapy. Mimo że mówi osoba, która no za wiele nie korzysta.
Czy zwalimy ten kafelek? Chyba ta. Dobra, chociaż tyle. Nie powinniśmy w sumie za bardzo nim się bić, dopóki my nie zbudujemy czarnego, czarnego tasaka. Tym bardziej, że on już ma słoneczną egidę i niestety tutaj będzie zdecydowanie dominował. Albo i nie, może my byśmy tutaj go grali mimo wszystko. A, jak nie będę trafił, to na pewno będziemy.
Sojusznik pokonany.
No nie, team, nie. Ja chcę wygrywać, nie przegrywać. Nie koleżeńsko to robią. Jakiś chyba zły dzień do grania. Dobra, sto golda brakuje. Wytrzymajmy to, mamy T P K, w razie czego szybki T P K. Tylko szkoda byłoby tego T P K tracić, tym bardziej, że one nie mają tego ulta od Shena. Tylko on potem szybko cofnie do tej bazy. Do takiej kurwa... Jedynie jeszcze możemy przerwać mu. To też jest opcja. Przerwać jego ulta. I to nie byłoby głupie. No, możemy głęboko się nad tym zastanowić. Tylko wiecie, jak to już nie bywa, nie? Nie zawsze jest okazja. A, A cofa się, nie, nie wejdzie tak bezpośrednio. Dobra, gościu, poczekaj, daj mi tylko zrobić tego czarnego tasaka. Dobra, team zdobywa smoka, jest git. Dobra, użyłem tego T P K i nie, nie róbcie tego, co ja zrobiłem. Czekaj, czy coś tu było? Czy mi się coś przewidziało? Jakiś błysk, widzieliście to? No, w sumie zobaczycie dopiero na nagraniu. Ja pierdolę, ale odjebałem. Kurwa, jaki ze mnie głąb. Ja pierdolę, ale odjebałem. W ogóle spojrzałem na tabelę i Nilak już ma siedem dwa. No, ta postać jak ma Fida, to tak no niepokojąco jest, bardzo niepokojąco.
Przeciwnik pokonany.
Ach, taka robota. Taka robota.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Uła. Aż flash musiał wlecieć.
Ale dostaliśmy po dupie. O ja pierdolę. Kurwa, gościu ma jebnięcie. I to takie ostre. No, on ma te buty, no na mnie. Zdecydowanie mniejsze obrażenia zadaje. Niż on. Niż... Pierdalej, gościu. Ja muszę się healnąć. No i saka, nie. Ja no ten antyheal będzie dobrym opcją.
Pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No i chyba przegrana.
Przeciwnik dominuje.
Kurwa, niedobrze. Widzicie, on i tak więcej robi. A ja nie jestem w stanie tutaj z nim wygrać. A, jeszcze kamizelkę cierniową kupił. Mm, jak miło. Jaki on jest super. Nie, dobra, zabite, ale odjebałem totalnie. Ja nie wiem, gdzie ten ult odpa... <laughs> Jaka to jest gra tragiczna. Ja pierdolę, widzieliście to? Nie no, weź ta suka mida. E, topa. Ja pierdolę, nic nie mogłem zrobić, nie? Dosłownie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
To! Nie wierzę w to! Widzicie to? Kurwa, jaki snajper! Jebaniutki. Dobra, dobra. Tutaj będzie chyba się coś działo.
No nie wierzę, za szybko ginę! Dobra, to jest chyba gra przegrana, nie wierzę w to. Najgorsze, że to ja najwięcej dałem dupy, nie? To
Trupy w drużynie przeciwnej.
gierka przeze mnie wygrana, bo mieliśmy dobrą wbitkę, ale...
Pokonany.
O, ładnie było grała tego Shena. Nie wiem, jaki cud by musiał się wydarzyć, abyśmy tutaj wygrali, nie? Na pewno nie, mog- nie mogę iść w A D, muszę zdecydowanie iść w tanka. Ojej, ojej. O. Ja pierdolę, jaki rozpierdol. Tak patrząc na team, to chyba nam damage'a brakuje. Tak, zdecydowanie nam damage'a brakuje. Oni po prostu jeszcze mają... A, dobra, nie, nieistotne. Dobra, kurczaczki, bardzo dziękuję za obejrzenie kolejnej przegranej. Widzimy się w następnych odcinkach. Szok. Tragiczna gra.